Ok, cześć, z tej strony Mirosław Skwarek i dzisiaj opowiem Ci o takiej nowej walucie, która pojawiła się. Nie jest to Bitcoin, czyli jest to tak zwany lifestyle. Okay, muszę się tak ustawić, żeby lepiej było światło widać. Więc jak zauważysz, bardzo często osoby, które gdzieś tam udzielają wywiadów, na przykład w podcastach, mówią o tym tak zwanym lifestyle'u, czyli nie tylko jakieś tam kwestie ekonomiczne się liczą, ale też coraz częściej osoby mówią, że na przykład mogą zarabiać więcej, ale ważne jest to, żeby ta jakość życia i to, jak pracują, też było brane pod uwagę, więc mi to od razu przypomniały kwestie związane przykładowo ze spotkaniami z klientami, z odbieraniem telefonu. Wiele osób mi zarzuca, że nie odbieram telefonów, że są oburzeni, gdy mówię, że na przykład nie chcę pojechać się spotkać gdzieś tam na kawę i porozmawiać z klientem, gdyż uważam, że jest to strata czasu, bo już wielokrotnie to testowałem i okazywało się, że bardzo często te takie sprawy, które, których nie można było wytłumaczyć gdzieś tam za pomocą maila czy messengera, czy nawet na Skype'ie, to tak naprawdę dawały się wytłumaczyć i nie byłoby wielkiej różnicy, gdybyśmy na przykład porozmawiali o tym na Skype'ie, więc coraz rzadziej spotykam się, no praktycznie się nie spotykam z klientami gdzieś tam na kawusi, żeby porozmawiać, bo prawdopodobnie musiałbym jechać do tego miejsca na przykład za dwie godziny. Ta osoba nawet jakby mieszkała w Warszawie, to też musiałaby dojechać w korkach, stać gdzieś tam dwie godziny. Porozmawialibyśmy pół godziny, oczywiście fajnie, bo byśmy się gdzieś tam poznali, mowa ciała, te sprawy. No i później musiałem też ja wracać dwie godziny i ta osoba musiała wracać dwie godziny, więc cztery godziny z życiorysu. No i tak y, wiele spotkań, które musielibyśmy tak przeprowadzić, czy też ja musiałem przeprowadzić, to uważam, że to potężna gdzieś tam strata czasu. Więc na przykład to, co w moim biznesie bardzo często doceniam, to jest to, że on, on jest w wielu kwestiach zautomatyzowany, dzięki temu ja mam czas. Wiele czynności też wykonują moi pracownicy i to też jest ten plus, że ja nie muszę robić wszystkiego i wtedy właśnie dzięki temu mam więcej czasu dla siebie. Właśnie zauważyłem, że ten lifestyle jest taką walutą, która coraz częściej jest brana pod uwagę, czyli kwestie finansowe są jak najbardziej ważne, ale coraz więcej osób zaczyna rozumieć, że pieniądze nie są wszystkim w prowadzeniu biznesu. No i też jeżeli chodzi o pewne techniki, na przykład zdobywania klientów, techniki w social media, to też wiele osób na przykład gdzieś tam mówi, że to jest bardzo fajna technika, na przykład na LinkedInie, bo musisz siedzieć, pisać do tych osób, rozmawiać i tak dalej, i tak dalej. No tak, ale to są rzeczy, które nie są zautomatyzowane, nie są, nie są skalowalne, więc możesz siedemnaście godzin dziennie gdzieś tam sobie siedzieć na LinkedInie, odpowiadać na pytania i tak dalej, ale mi chodzi głównie o metody, które są zautomatyzowane, dzięki którym będę miał więcej czasu na rzeczy najważniejsze w życiu.
A tak jakby praca jest bardzo ważna, ale to jest jeden z aspektów Twojego życia, a nie wszystko. No i też pamiętaj, że czasami ten pracoholizm, w który gdzieś tam sobie możesz powoli wpadać, on się nie, nie różni niczym innym od na przykład uzależnienia od alkoholu, czy na przykład, nie wiem, papierosów, bo tak naprawdę też nas uzależnia. I min, znaczy plus, albo powiedzmy coś, co powoduje, że ludzie nie zauważają swojego pracoholizmu, czyli tego, że praca jest dla nich najważniejsza, to jest to, że jest on akceptowalny przez społeczeństwo. Czyli jak ktoś pije, to to się mówi, aż to pijak. Ale jeżeli ktoś ciężko pracuje na rodzinę, no to wtedy mówimy, o, bo on się zapracowuje, bo jest taki pracowity. Tak naprawdę jest to kolejna forma ucieczki od różnych problemów życiowych, więc jeżeli ktoś sobie na przykład nie radzi z, nie wiem, z synem, z córką albo z sprawami rodzinnymi, no to mówi, nie ma mnie, bo jestem ciężko zapracowany, więc daj mi spokój, porozmawiaj z mamą. Więc te wszystkie elementy, które, w których możemy przesadzić, zawsze gdzieś tam będą miały jakieś swoje konsekwencje. Więc y, chciałem Ci tylko powiedzieć, że oprócz takich kwestii finansowych, bardzo ważnym, jak nie, nie ważniejszą kwestią są właśnie te rzeczy tak zwane ze stylem Twojego życia, y, czyli czy masz czas na swoje hobby, na jakieś tam powiedzmy kwestie związane z Twoim zdrowiem, z uprawianiem sportu, czy na przykład na czas spędzony z rodziną. I też zadaj sobie zawsze pytanie, czy kolejne spotkanie z klientem na kawusi, które zajmie Ci czasami cztery pięć godzin, czy nie lepiej tego czasu spędzić z rodziną i spotkać się z klientem na Skype'ie, czy na przykład sobie porozmawiać na Messengerze, czy na mailu. Ok, dzięki, to był kolejny odcinek mojego vloga, tym razem leśny. Pozdrawiam Cię, cześć.